Dzisiaj trochę lepiej, jest 12. Chłop jeszcze śpi. Znaczy jeszcze śpi, jest już po... Dzisiaj trochę lepiej, w tym momencie jest 12. Chłop sobie drzemie po porannych treningach, chłopaki poszli na chwilę na zewnątrz, ja siadam, piszę scenariusz, bo chcę nagrać fajny filmik. Filmik. Dzisiaj jest 11. dzień całego wydarzenia. Próbowałem cokolwiek nagrywać na początku, ale powiem wam szczerze, nie mam w tym momencie siły, więc trzeba iść się posilić czymś. Ale wieje, ale szaro, ale przynajmniej nie pada.
O!
Dzisiaj zaczęliśmy dzień nagrywek i tak jak w głównym materiale, to wiecie, staramy się wszystko dopucować, tak tutaj no trzeba to wszystko dopucować, zanim będzie to dopucowane na samym materiale.
Troszeczkę syf, ale...
Tak.
Czekaj, bo jak ty ładnie sprzątasz.
Ja wiem, ja właśnie...
To jest perfekcyjna pani domu.
To jest, wiesz, magia tego ruchu, nie? To jest jak ten ruch z fryzurą, wiesz.
Ruch leży w nadgarstku.
To się nie bierze z niczego. To się nie bierze...
Ruch leży w nadgarstku.
Dokładnie.
Nadgarstek jest najważniejszy.
Tak jak powtarzał Grzegorz Krychowiak, to jest cała tajemnica. Ta fryzura to już tylko jeden ruch i ona układa się sama. Tak samo jest z czyszczeniem.
Wszelkie statystyki i wykresy do materiału trzeba zrobić samemu, więc się właśnie teraz same tworzą. Patrzcie, wystąpiłem w materiale i teraz, o, złapałem kamerę. <laughs> Ale śmiesznie się migawka ustawiła, że mi miga cała klawiatura. I tutaj się zajmuję montowaniem filmów i innych takich rzeczy. Schował się. Widać cię za tym statywem, widać cię! Skoro jest odcinek gotowy, to teraz na dużym ekranie będzie trzeba siąść, oglądnąć go i zobaczyć, czy są jeszcze jakieś błędy, czy wszystko jest... Cały czas nagrywam, cały czas coś robię. Lubię się męczyć. Hop, smacznego. Dobra, uwaga, odpalam. Cześć, ja jestem Ziemniak i to tutaj odbywa się jej druga edycja. Do zobaczenia i cześć! W piątek będzie normalny odcinek, bo wracam do Krakowa. Jak? Jest ok?
Ekstra.
Ja polecam. Jest ok.
Normalnie. Szapoba.
Szapoba. Jest ok, to renderuję. Wziąłem bułkę, a to jest jakieś walne zgromadzenie.
Będzie ochrzan. To czasami musi być. Wczoraj było już fajnie, były mecze o coś, coś się działo, była komunikacja. Szajbus przekazywał tą swoją energię w sposób pozytywny. A dzisiaj normalnie myślałem, że przynieść ci po prostu, wiesz, pudełko z chusteczkami i dać ci się porządnie wysmarkać i się po prostu popłakałeś.
Dobra, nie będę ochrzanu pokazywać. Albo kawałek.
I to tak strasznie, że później jeszcze po meczu żeś płakał, a ja cię 5 razy upominałem.
Szajbus, nie płacz. Don't cry. Przepraszam, przepraszam.
Widzicie, bardzo wielki chaos jest dzisiaj, bo jest ciągle coś nagrywane, ciągle coś wrzucane do sieci. Robiłem przed chwilą streama mobilnego, teraz streama prowadzi Hope, chłopaki w tym momencie grają. Cały czas mam we wnętrzu takie myśli, czy to jest dobrze zrobione. Znów się czuję, że to jest taka, wiecie, oddolna inicjatywa. My tu wszyscy siedzimy razem, coś próbujemy zdziałać. Kurczę, jest przy tym dużo pracy, ale jest też dużo satysfakcji, jak coś wychodzi. Cieszę się z tego powodu. Siadam i montuję.
Rzeczy są równie ważne.
30 days to pro. Panowie, tak nie może być. Musimy coś zmienić. No i teraz jest coraz lepiej. To o wiele wyraźniej. Bzy czy bzyk znad bzury. Podobnie było z tym, co mówił Antek. No bo jeżeli ktoś komuś coś...
Muszą nauczyć się niektórzy wyraźnie mówić.
Ale tutaj...
Gdyż z punktu patrzenia na punkt widzenia kwintesencja omawianego zagadnienia jest nam bardzo dobrze znana.
Czytałem komentarze i zauważyłem, że lubicie, jak te vlogi są mocno niepoukładane. Ale ten miał chaosu co niemiara, więc wypada dopowiedzieć parę słów. W tym momencie siedzę w pustym pokoju, w pustym gaming house'ie, bo chłopaki poszli się przejść na chwilę, przewietrzyć, wyjść stąd, a ja wykorzystałem tą chwilę, żeby posiedzieć w ciszy, bez tych wszystkich wentylatorów, w ciszy, bo nikt niczego nie mówi. Mogłem na spokojnie sobie skończyć materiał i po prostu odsapnąć tak psychicznie. Jak widzieliście, w dzisiejszym dniu było realizowanych dużo rzeczy. Vlog taki codzienny, gdzie ja grałem główną rolę. Dalej vlog, czyli to, co teraz widzicie. Oprócz tego materiał na główny kanał. Dodatkowo kwestie ogarnienia streamów, innych tam takich rzeczy też leżały w tym, żeby... No, trzeba to było zrobić. Oprócz tego, wiadomo, spotkania, rozmowy, ustalanie też z graczami wszystkich elementów, trochę przedstawianie im świata, jak to wygląda od drugiej strony, bo jak sami widzicie, to nie jest tylko i wyłącznie sytuacja, gdzie chłopaki sobie siedzą w jednym pokoju i grają, tylko w to już wchodzą marki, w to już wchodzą współpracę i dlatego to jest GRajdołek, tutaj wam o takich rzeczach mówię. No, muszą się komunikować, muszą być medialni, muszą przedstawiać, robić jakiś content, no bo inaczej nie będą tego wszystkiego mieli. No, sorry, żyjemy w takim świecie. Jak macie jakieś pytania co do tej akcji, co do tego, jak to zostało zorganizowane, to zadawajcie na dole, postaram się w którymś z kolejnych materiałów odpowiedzieć, a może chłopaki odpowiedzą na samym kanale, gdzie są vlogi stąd daily wrzucane. Zaczęło się wszystko zmieniać po tym, jak przyjechałem, bo pierwsze materiały, jakie się pojawiały, były takie bez wyrazu. To były wycinki śmiechów, chichów, które nie tworzyły żadnej historii. Zaczęliśmy się zastanawiać, jak tworzyć tą historię, jak opowiadać. Takie przeprowadzenie przez dzień albo przeprowadzenie przez jakieś wydarzenie, gdzie jest jakieś rozpoczęcie, jakiś problem, przedstawienie tego problemu, rozwiązanie go, jakaś puenta, jakieś podsumowanie, odniesienie się do tego, jak ta cała sytuacja tutaj wygląda. Dobra.
Oprócz tego, że pokazywałem im, w jaki ja sposób tworzę swoje materiały, w jaki sposób ja tworzę scenariusze, w jaki sposób to bangla, pokazałem im też to, że ja bardzo często tak czy siak się mylę. Zwłaszcza jak mam coś nagrywać i dodatkowo jeszcze się źle czuję. Po prostu każdy człowiek się w jakiś sposób i przejęzycza, i robi duże przystanki, przestanki, powie coś nielogicznie, zatnie się, popluje, zrobi głupią minę, wyskoczy zupełnie z kadru i nie należy się tym przejmować, tylko należy ćwiczyć i jakoś to z czasem zaczyna przychodzić. Na przykład to, co teraz mówię, to jest praktycznie to, co teraz mówię, ten fragment, to jest pierwszy raz. Wcześniej nagrałem, wyskoczyłem z fokusu, bo miałem autofokusa odpalonego, teraz co jakiś czas spoglądam na siebie, jestem w fokusie, więc też popełniłem chociażby taki błąd. Jeden fragment wyciąłem, bo się zacząłem powtarzać, zameltałem się z tym, co mówiłem i musiałem to wyciąć, żeby wstawić ten fragment, który ładnie brzmi. Czasami widzicie takie jump cuty, bo to jest moment, kiedy ja skończę jakąś myśl, daję sobie przerwę, żeby podsumować sobie w głowie, co powiedziałem i żeby dalsza część tworzyła taką logiczną całość. O, widzicie? Przejęzyczyłem się, czy tam popełniłem jakiś błąd, bo ja często wybiegam swoimi myślami do przodu. Oprócz tego pokazałem chłopakom, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ćwiczenia oddechowe, jeżeli chodzi o samą dykcję, o to, w jaki sposób się wypowiadać, bo to są takie elementy, które jeżeli oni odniosą sukces, to ich czekają w przyszłości. No bo często się widzi, sportowcy coś tam się wypowiadają, wiadomo, można się pośmieszkować, pochichować, ale także pojawia się ten aspekt medialny, który no stety, niestety jest potrzebny. Zauważyłem też dzisiaj, że cała ta twórczość, to co tutaj robimy, to jest także taka oddolna inicjatywa. Cieszę się, że tutaj nad tymi technicznymi aspektami mogłem chociaż chwilę posprawować pieczę. Nie wstałem na poranny trening, żeby zobaczyć, jak wyglądał stream, nie widziałem powtórki, ale już jak przyszedł Hope, jakaś tam drobne problemy na początku, Streamlabs się wysypał, nie było czatu, ale potem wszyscy byli zadowoleni ze streama. Następnie, jak już się zaczęły rozgrywki, to Counter-Strike ma coś takiego, że jak się odpala samą aplikację, to nagle mikrofon leci do 100%. Trzeba sobie napisać skrypt, który będzie go utrzymywać na zadanej wartości. I na przykład odpalił Hope streama i ja tylko wszedłem na telefonie, słyszę takie straszliwe wiercenie, wszystkich słychać, same przestery. Okazuje się, że mikrofon się przestawił. Potem się przestawił drugi raz, ale potem reszta już całość działała. Jeżeli chodzi o samą grę chłopaków, to tutaj trzeba poczekać na materiał z Hope'em, jak będą pogadanki. Będę je za chwilę nagrywać, dlatego że to on jest w stanie ocenić dokładnie i bezpośrednio, jak wygląda ich skill, jak to się odnosi do naszej poprzedniej edycji i inne tam takie, no. Usłyszycie o tym. Tak czy siak chciałem takich parę słów podsumowania na koniec wrzucić, bo wydaje mi się, że powinienem coś takiego wrzucić.
Mam nadzieję tak ogółem, że ten materiał Wam się podobał i jeśli tak, jeżeli takie akcje Wam się podobają i fajnie jest zobaczyć, jak oni się męczą, dążąc do jakiegoś celu, jak ja się męczę, chcąc ten cel także od tej swojej strony, za którą jestem odpowiedzialny, zrealizować, to zostawcie łapkę w górę. Możecie zobaczyć poprzedni dzień, albo jeszcze poprzedni dzień. Jutro już wracam do Krakowa, czas nagrać na główny kanał kolejny filmik, nad którym już w tym momencie rozpocząłem pracę, czyli scenariusz, opis scen, jak co będzie zaplanowane, ale na ten temat także nagram odcinek, żebyście zobaczyli, jak to wygląda od tyłu, w sensie od tej strony mojej, jak ja to tworzę. I widzicie, teraz się zamełtałem i teraz się dopiero pojawiają te odcinki, bo mam ostatnie 15 sekund na to, żeby te odcinki się pojawiły, 15 czy 20 i tak samo guzik do subskrypcji, bo zachęcam zasubskrybować ten kanał. <coughs> Idę wziąć pastylkę na gardło. Komar. Pa, pa.